Dzień dobry, kochani. Co mogę powiedzieć o tych kartach, które zrobiłam w formie rozkładu dzisiejszego? No niestety zostajemy jeszcze tutaj w tych energiach walki, w niezakończeniu tego całego procesu. Tutaj jeszcze osoba, która to wszystko rozpoczęła, ona jeszcze cały czas ma nadzieję, że zdobędzie wszystko to, czego potrzebuje. No niestety tutaj będzie się działo, tak? Jakby cały czas pokazują mi się te wszystkie działania, również pobocznych jakby przywódców państwowych, tak? Że jednak tutaj świat reaguje, ludzie reagują, ale jeszcze poczekajmy, bo nie ma wyniku końcowego, on jest w oddaleniu, jest to karta słońca, więc dla mnie idealna informacja jakby i przekaz o tym, że doczekamy się momentu, kiedy ta sprawa, wojna na Ukrainie się zakończy, ale to nie jest ten czas. Tu jeszcze się dzieje, jeszcze się będzie działo. Są bardzo dużo jakby straty finansowe w każdym miejscu, gdzie te działania się dzieją, niestety. I to jest karta, której nie lubię, to jest taka karta kogoś, kto po prostu nie ma siły funkcjonować, tak? Myślę, że to chodzi po prostu o Ukrainę, o ludzi, którzy wiedzą, że muszą przetrwać, a mają jakąś małą nadzieję. Tyle, co mogę im powiedzieć, poczekajcie, te sprawy się zakończą, ale nie dziś, nie jutro, nie pojutrze, to będzie po prostu trwało. Dużo kart sądu, karty niestety również jakiejś walki, karty kłamstwa. No, nie jest to fajny rozkład, ale właściwie ja zadałam w tym rozkładzie jedno pytanie. Czy można mówić o zakończeniu działań wojennych? Na tą chwilę nie. Także tyle z przekazu.